Cześć, witajcie. Pet Simulator X i tu są widzowie. Widzowie, co mnie subskrybują. I jak widzicie, jest 6 Luck Event. I dzisiaj, i nawet wam mówię siemano widzowie. Więc i teraz jest 6 razy luck. Więc musimy trochę poekspić tymi jajkami. Idziemy chyba. Ja muszę przyjść na to. Znaczy na, jak to się nazywa, na Tech Shop. I to są takie jajka i teraz będę otwierać te jajka, żeby, no wiecie co trafić. Huge Hacked Cata. I to będzie najlepszy sposób na, no wiecie co, na robienie, na zdobycie, no wiecie czego, Huge Hacked Cata. I to jest najlepszy sposób, więc oglądajcie ten film do końca. Zostacie sobie tutaj, rozwalacie sobie najbardziej mocną skrzynię i wtedy zarabiacie. I wtedy możecie sobie otwierać jajka. Na przykład jak macie na przykład kupione AFK, auto, no wiecie, no wiecie co, no trzeba, AFK otwierania jajek. I teraz otwieram te jaja, co są po biliony. O, jeszcze legendary trafiłem. Akurat tu widz stoi, co mnie subskrybuje. No i tu będzie widz mi trochę będzie na odcinku, więc wy też się znajdziecie na odcinku. I teraz pootwieram sobie tu kilka jajek. Muszę pootwierać tu kilka jajek, bo tam w ogóle nie mogę trafić nic. Czemu odwrócone koty do góry nogami? To jest dziwne. Te niektóre pety tu. Jej, jak mnie rozrzuciło.
Coś to tak rozrzec. Dobra, otwieram te jaja. Może jakaś legenda trafi się. Nie, Rare. Rare się trafił. Okej, otwieram. O, Huge Hacked Cat. Dobra, jak jest 6 razy luck. Pokażę. Jest 2 razy luck, znaczy 6 razy luck. I zaraz rozwalimy tą skrzynię. A drugi odcinek będzie na prywatnym serwerze. Oje, ile tego zdobyłem! O jacie. Dobra, idę otwierać jaja. Hop. I hop. To kilka potrwa. Full inventory. Dobra. Ile tych petów tu jest w ogóle? Jeju. To są w ogóle wszystkie w ogóle teraz uważajcie, widzowie, bo niektóre pety są kopiowane. Nawet tam różne pety są skopiowane. Dobra, teraz otwieram. Aha. Aha, bardzo fajna niespodzianka. Okej, Golden Hacked Cat. Po co ja otwieram po jednym w ogóle? Och, teraz. Dobra, hexigatory. Tylko. O, dwa legendary. Spoko nawet. Może jakiegoś mitykala zdobędziemy. Znowu dwie legendary. Dobra, teraz otwieram po jednym. O, legendary. I jeszcze drugi będzie chyba legendary, proszę. O.
Co?
O.
Dobra. Idę sobie na to, rozwalę sobie to szybciutko. Rozwalę sobie to szybko. O. No. Dobra. O, jeszcze tu kilka, 20 bilionów dostałem. O, teraz po jednym otwierę. Proszę. Golden Hexigator. Dobra. Następny odcinek będzie z Pet Simulator i to będzie na 10 łapek, więc